No, już trochę późno. Już no dobrze, ale... Już akurat jak autobus dojedzie, to będzie raczej dobry serwis. Nigdy nie lubiłem, kiedy w autobusie było mało ludzi. Jedzie! Kurwa! Uciekaj! Czy to był strzał? O kurwa. Mało ludzi, mało! Czerwona pani, jakiś kaszkiet i autobusiarz. Mam nadzieję, że ktoś ma z was gruby portfel, bo inaczej będzie nieciekawie. Dokąd pana zawieźć? Do Warszawy. Zabiję wszystkich. I tak jestem przy kasie. A ty, babo, będziesz pierwszy. Masz rację. Nie są przy kasie. Ale nie strzelaj. Będzie jeszcze z nich użytek. Możemy z nich zrobić robotników. Załatwić mi drugi pistolet. Ja masz prawdziwy autobus. Hmm. Ładny pistolet. Nie, ja czegoś nie wytrzymam. Co tu się dzieje? Jakim cudem on jest przybity kierownicą do ściany? Nieważne. Nieważne. Jest to spierda. Nie, nie gadaj! Masz pozdrowienia od wielkiego co razy. Czyli dobrze myślałem, że czułem energię życiową. I... Papa! Dostaniesz ostry wpierdol. Zobaczymy, lej co jeba. Ho! Zero. Na kolejną rundę? To!
To już nie ma asa w rękawie.
To nie na mnie. Czarna pustka. Co, co jest? Co się odpier... Ha! Ja się nie poddam! A ja się nie poddam! Wielki c... Wziąłem go z zaskoczenia. To sprawiło, że wygra F. Nikt nie pokona wielkiego Czarnego Morderca.